We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
A we wszystkich w dzisiejszym odcinku kolejny zbiór tytoniu, czyli zbieramy już na wyższych piętach, czyli liście środkowe, bo jak już wspomniałem, są liście podwierzchołkowe. Kurczę, nie odbiorę, od dołu zacznę. Są liście nadspodaki, środkowe, podwierzchołkowe i wierzchołkowe. Tak jak tu widać, zrywamy liście. Może ja to o, tak, tutaj. Także tutaj jest jak krzak widać. Zrywamy po 3 liście środkowe, bo zrywaliśmy 3 liście nadspodaków, 3 liście będzie liści środkowych. Następny zbiór też będzie w sumie środkowe jeszcze. I zobaczymy, jak się będzie po prostu roślina rozrastać. A następny zbiór to będzie podwierzchołkowe, czyli takie ze 3-4 liście podwierzchołkowe, no i wierzchołki. Także ona to już więcej tak nie urośnie. Słuchajcie, dzisiaj taka rosa, że naprawdę buciki mam mokre. Buciki mam mokre, ale jak to się mówi, wytrzymam. Nie chodzę w kaloszkach, bo jeszcze gorzej. Także ja to może już ściągnę, bo już jest godzina 10. Także o, tu można zobaczyć nasz łan tytoniowy. Także zrywamy po jednej i po drugiej stronie. Teraz jest fajnie, bo jakieś 24 stopnie, także można wytrzymać. To nie 34, tylko 24, a 24 to się super robi. Tu zastosowaliśmy takie boczki z tego względu, że nam się trochę tytoń bardzo niszczył tu po bokach. To zastosowaliśmy takie ze sklejki drewniane, łatwiej nam po prostu później wyciągać i wciągać tutaj na tych wieszakach. No z tego tutaj tej przyczepy transportowej, także łatwiej tu wychodzi. Już się tak tutaj nie obrywają te boczki z jednej, z drugiej strony. Takie unowocześnienie, nie żadne unowocześnienie. No, zobaczcie, w pewnym momencie nam się to rozerwało. Docisk. No. Widzicie? Musiałem na szybkości to robić. Także my tu już zrywamy chyba 9. kontener. No, ale jak to się mówi, kontener kontenerowy nierówny. My mamy małe. Znaczy takie średnie, no. Średnie. Już wspomnę, 90 wieszaków. No, niektórzy mają po 130 wieszaków. Znaczy, to nie ma co liczyć kontenerów. Liczy się ilość wysuszonego towaru, nie tam kontener, jeden kontener jest taki, drugi kontener jest taki. No. Jak wychodzi? Powiem tak, spodaki jakoś słabo wyszły. Nie wiem, w zeszłym roku lepiej wychodziły. Może nie były tyle, nie wiem, może przeazotowane w tym roku są. Już liście środkowe wychodzą lepiej. Słuchajcie, wychodzą lepiej, już mają pewien ciężar.
A jeszcze ładniejszy powinno wyjść następny zryw. Następny po tym już powinna wyjść sama jedynka, bo widzę po prostu po liściach, że oni się już ładnie tak ładnie dojrzewają, równomiernie. Jeden kontener mi ładnie wyszedł z liści nad spodaków, a reszta taki jakiś było przenawozowany. Nie wiem, spróbuję na drugi rok, ale zobaczcie, no jakbym nie dał nawozu tyle, co dałem, to on by jeszcze był żółkszy, no. No teraz sam nie wiem, czasami i co zwróciłem uwagę, w tym roku mamy bardzo zarośnięte drogi. Powiem tak, ja stosuję oprysk na całości, ale nigdy nie miałem takich zarośniętych dróg. Ja po prostu nie wiem, co się dzieje po prostu z tym polem. Czasami mnie zaskakuje, chociaż tyle lat sadzę. Myśmy mieli ten chwast, ale taki troszkę da się przejść. A tam nie wiem, czy widzieliście ostatnio, jak żeśmy ściągali maszynę, ten chwast był potąd. Nigdy takiego chwastu u nas nie było. Nie wiem, co to się zrobiło. Czy ten środek, co zastosowałem, ten okoni, czy jakiś tam na te
To bakteria żywa?
Co? To bakteria żywa, tak, czy to przez to jakoś to się, nie wiem, azot bardziej przyswaja.
To że...
No trudno powiedzieć. Po prostu tyle lat już sadzę, ale co roku jestem czasami zaskoczony. I tyle samo nawozów sypię. No i widzicie, jaki urósł. No. Co to by no, dążę do 40 tysięcy z hektara, ale to podejrzewam, powiem szczerze, że to się nie uda.
Do jakiego zysku dążysz?
Już widzę, że się nie uda z tego względu, że lekki będzie, bo widzę, że liście są duże i to nie będzie takiej wagi z wieszaka, z suszarni. Będzie może mniej jak w zeszłym roku, bo masy zielonej jest dużo, ale liści suchych będzie mniej. Podejrzewam, że będzie mniej, nie wiem. Z tego względu, że szybko, nie wiem, szybko urósł, bo rzadko kiedy tak szybko rośnie. On rośnie wolniej. Także oto takie moje spostrzeżenia, no. No ale zobaczymy, jak będzie. Słuchajcie, nie ma co narzekać. Dla mnie najlepiej jak jest, jak nie ma gradu. Słuchajcie, a tu dzisiaj, jutro nadają burzę, pod koniec tygodnia nadają burzę, także no nie jest wesoło, słuchajcie, nie jest wesoło. Wszystko jest na otwartej tej powierzchni, <laughs> nieubezpieczone. <laughs> Oj. Dobra, ten koniec.
We wrześniu.
Delikatnie, delikatnie. Ty to nie siedzisz rośliną bardzo delikatnie.
Nie wiem.
Ile ładujemy, tak tyle co trzeba. Niektórzy mówią, że mało się ładuje.
Na wyczucie?
Ja ładuję zawsze tyle co trzeba. W ostatniej czy przedostatniej suszarni naładowałem, to mi jeden wieszak nie wyszedł. Znaczy no, surowe liście się trafiały. No także takie bajki, jak niektórzy opowiadają, że tam można tyle wsadzić, to no można sobie pogadać to.
A ile waży taki wieszak?
Nie, szczerze mówiąc nie waży, ale nie waży dużo.
Nie waży dużo.
Bo na przykład jeżeli jest zbyt dużo załadowane, to naprawdę liście gorzej wychodzą. No, to gorzej wychodzi, nie oszukujmy się. Zawsze naładować trzeba tyle, ile ma być. No. Jak wyjdzie 6 do 7 kila z wieszaka, to już jest super. Nie? Z takiego małego, bo nie można równać, bo są wieszaki większe, mniejsze, już mówiłem, to nie będę się powtarzał.
Jakie twoje wieszaki mają wymiar?
Nasze wieszaki mają 116 na 30.
No i to jest ważna informacja.
Jak, fajnie?
Fajnie.
Także niektórzy ubijają, ja teraz ubijam, bo liście są dość długie i na pite wody. Bo jak są liście takie troszkę delikatniejsze, to ja ich nie ugniatam, teraz muszę je ugnieść, bo jak przykuwam wieszakiem, oni się łamią. Także wolę pougniatać, no i wtedy przykuwam.
Myślisz, że kamera dobrze ustawiona jest?
Nie wiem, tak patrzę, chyba nie.
Źle?
Tak chyba mnie dotąd to. Także u nas ryba skład ten sam, czyli 4 osoby rwie, 2 osoby donosi i tutaj obsługuje maszynę. Czasami się zatnie. Żart. Zacina. I co, jedziemy na przerwę teraz, jak zawsze. Zjeżdżamy. Po 46 wieszakach jedziemy na przerwę. I po przerwie znowu.
Tak się ląduje, widzicie?
To już się nie chwal.
Jak profesjonalista.
Cześć, część już skończona. Łzy i pot.
Faktycznie te boczki dają dużo. Nie ma w ogóle tutaj takich uszkodzeń jak wcześniej.
No nie ma, nie ma, bo nam zawsze to wysypywało się.
No.
Co ty tu robisz? Ty jeszcze więcej chcesz wysuszyć, jeszcze więcej chcesz.
Tak, jeszcze więcej chcę wyciągnąć. Po prostu wkładam tutaj, o jeszcze.
Jeszcze więcej.
To trochę jest monotonne. I niektórzy może tego nie robią, ale...
Ciemno.
Nie. Ale ja tu uszczelniam po prostu. Patrzcie, jaka fajna pogoda, o. Nie można zasuwać nawet cały dzień. W obiad nawet. Pracować.
Panie kocie, co się stało?
Krzaki są połamane. O. Tak to u nas wygląda po burzy. Także zrywamy wszystko.
Druga połowa.
Tak, to połowa meczu. Wy myślicie, jak kupujecie paczkę papierosów, że to taka prosta praca? Ja tu zapraszam jednego gościa, zaproszę jednego gościa na jeden dzień. To chyba, kurde, chce przyjechać.
Już jeden chce przyjechać.
Ja nie wiem, czy on dobrze myśli, że chce przyjechać.
Niech przyjedzie.
A najlepiej bym go tak na 35 stopni wziął. Ciężka praca, ciężka praca to jest. Nie jest tak opiernąć mąkę.
Ale lubisz to.
Lubię, no lubię. No już chyba...
Nie mów, że nie lubisz.
Nie lubię, nie lubię robić.
Wszyscy piszą, że kochasz tytoń.
Tak, no uprawiać.
Uprawiać.
Sprzedawać go lubię. <laughs> Dziewiąta suszarnia co noc. Co noc jestem w pracy. Pokażę wam, jak moja noc wygląda w pracy niedługo. Także wiecie, no. Uśmiech mi schodzi z twarzy, no, pomalutku. 10, później to już 10 to jest 1/3, tak, bo liczę będzie koło 30, no. Także już pod koniec to będziecie mnie nieśli, na rękach.
Jak tam tato się masz?
Dobrze, brakuje nam jeszcze 10 wieszaków. No, także już kończymy prawie. To w sumie jakieś 40 minut pracy i dojazd. No i zawieszenie.
Jak oceniasz jakość liści?
I tutaj jest bardzo dobra, na tym kawałeczku tu jest bardzo dobra jakość liści. Są liście w sam raz. O fajnej strukturze. A powiem, że następny zbiór naprawdę będzie rewelacyjny, oby grad nie był. Także tutaj będą liście na jedynkę. Już widzę te 40 tysięcy. <laughs> Nie, no, w tym roku nie będzie 40.
A może będzie?
Nie, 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 nie będą. Spody były słabe. Także nie będą. Dobra, działamy, jedziemy, podjeżdżamy.
Jest, ja.
Co tam, Kasia? Nie, spokojnie.
Nagrywanko, siema.
Hej. No i mam Kasię na miniaturkę. Chciałbym bardzo.
Nie, jakby było wyświetleń.
O, podzieliłbym się.
Musiałbyś się z zyskiem podzielić.
Szczęście, że bąków dzisiaj nie ma.
No dziś ślepaków nie ma. To jeszcze inną nazwę mają.
I ślepaków. Jeszcze inny?
Ty nie. To nie jest ich fachowa nazwa.
Ale nie dokuczają.
No dziś było spokojnie akurat.
Dobra, halo, macie coś jeszcze? Nie? Kończymy?
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
No chętnie.
No jak kuźwa panisko w rękawicach będzie robił.
Panie, pan redaktor do mnie mówisz, a nie pan Robol.
Pan redaktor lubi tylko w rękawicach robić.
Dobra, żniwa ludzie oglądają? A co roku identyczne są. A oglądają i patrzcie, o. Kolejne zbiory tytoniu, identyczne. A i tak będzie 30 tysięcy wyświetleń.
No już weź, proszę.
Ha. Ty swoich widzów nie znasz. Pewnie, że będę oglądać. Będę udostępniać swoim znajomym i będzie jeszcze więcej wyświetleń. No patrz. Nic liście się teraz nie rwał. Widzisz? Teraz będziemy musiał ciągnąć. No.
No moi drodzy widzowie, dużo żeśmy rozmawiali, a okazało się, że jednak bateria padła i nic się nie nagrało. W sumie zamknęliśmy kontener. Pokazywaliśmy, jak to robimy, no nie wiem, ile tam się nagrało, nie wiadomo.
Nie wiem, co się nagrało.
No, coś się nagrało, także jak to się mówi, kolejna jedynka. No.
W sumie dziewiątka. Dziewiąty kontener.
Dziewiąty kontener, no i jak zwykle, no, jeden dzień przerwy na rozładunek. I kolejny, i kolejny, i kolejny.
Tyle opowiadaliśmy o różnych rzeczach.
Tyle opowiadaliśmy, aj dobra, także co? Trzymajcie się do następnego odcinka, na razie.